Znajdujemy się na pokładzie samolotu typu Boeing siedemset sześćdziesiąt siedem linii Delta Airlines, którym lecimy do Nowego Jorku. Czas naszego lotu to pięć godzin dwadzieścia minut. W tej chwili znajdujemy się na wysokości dziewięciu tysięcy metrów. Lecimy z prędkością osiemset kilometrów na godzinę. Pod nami Kansas City. Za około godzinę i pięćdziesiąt minut będziemy lądować na lotnisku Kennedy'ego w Nowym Jorku. Samolot, którym dzisiaj podróżujemy, został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a więc ma dwadzieścia pięć lat.